Jeden. Siemano widzowie, dzisiaj będziemy grać w Minecraft na serwerze.
Tu, tu, Topa M C.
Dupa M C.
W opisie filmu
Jak chcecie, to możecie wbić. E, nick, e, ten. E, I P to jest lubię lizać stopy kropka p l.
podam w opisie filmu, jakby ktoś zapomniał.
Oh no!
Oj,
Umarłem.
kolega umiera.
Ej, czemu jest noc?
No bo nie ma dnia. Nie zau...
No bo to jest serwer lubię lizać stopy kropka p l.
A.
Jest noc. Ty nie odbieraj telefonu od Brainera z krzesła.
Wow, mocne słowo.
No właśnie.
To był mocny przekaz.
Tak.
Wiesz, że ty musisz mi zapłacić?
Czemu?
Za to, że muszę udawać twojego kolegę na te głupie filmy.
Ale ja...
No właśnie, Kuba.
Ale to ty chciałeś ze mną nagrywać.
No, nie, ty, ty się nie wymigasz. Ty, ty miałeś już nam dawno zapłacić za to, że uda...
Mam nagraną rozmowę, jak mi po... jak powiedziałeś, ej dobra, zrobimy serwer, żebyśmy, żebyś mógł sobie ponagrywać. Mam nagrane.
Nie, powiedziałem, że...
Przecież to jest zrobione A I, ten twój film.
Powiedziałem... Ty w ogóle jesteś cały z A I.
No właśnie.
Jaki jestem z A I? Czy ty mi mówisz, że ja moje profilowe jest z A I?
No nie, zombie.
No jesteś z A I.
Przecież ja to robiłem pół godziny w Paincie.
Pamiętam, jak twój tata a, zrobił ci w ciebie A I, a to było tu.
On, on robił to na live, nie?
Jakim live'ie?
W live'ie z TikToka y, tung tung tung.
Ej, a wiecie, że mój tata to będzie oglądał.
No, okej.
Serio?
Okay.
No.
Ej, bo nam Creeper dom wysadzi.
To wy macie dom?
Pozdrawiamy pana tatę.
Pozdrawiamy mi-, y, do Miki Sutkoliki.
Ja chcę, ja chcę przekazać pozdrowienia do
O, najlepsza firma.
Do ski...
MikOX.
Ej, bo oni mnie spawn kampują, to jest nie fair.
Po... No to zbanuj ich.
Ej, bo oni we dwójkę mnie spawn kampują, co ja mam zrobić?
Dobry.
No nie wiem, daj im bana.
No właśnie.
Jakby logiczne.
Wybuch Creeper, nie mamy domu.
A, no i Kasper, jesteś bezdomny.
No klasa, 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 absolutna. Jesteśmy bezdomni.
Życie.
trzy sześćdziesiąt zrobiłem. Mnie dzisiaj taki kolega Olek próbował zabić siekierą i ja go z łapki zabiłem.
Aha.
Dzisiaj taki jeden ziomek, który się nazywa y, Domiki Sutkoliki, to...
A polecam firmę Domiki Sutkoliki, tam najlepsze domiki.
Co ty mówisz?
Piszcie sobie w Google Maps Domiki Sutkoliki
Nie.
i tam wyskoczy takie fajne coś i tam normalnie możecie, to jest klub nocny
Nie.
<laughs>
Co?
pod nazwą Domiki Sutkoliki. Klub nocny, polecam, najlepszy.
Czemu, a nie klub dzienny?
Nie tam, ogólnie tam, tam za darmo.
Nie.
Za darmo?
Za darmo tam panie są.
Jakie?
No, Basia ze sklepiku szkolnego.
Fajne.
Jaka? To? Nie rozumiem.
No, nie znasz tej Basi ze sklepiku szkolnego.
Gdzie są itemy? Moje itemy.
Nie ma.
To czy oddaj.
Poszukaj. Zjadły mnie dawno.
Oddaj. Wypluj.
Nigdy nie odbieraj od Brainrota krzesła o trzeciej nocy, kurwa.
No to już wiemy. O, widzę, że ktoś też umarł przez szkielet.
Ja
No oni spawn kampują wszyscy.
widzę, że ktoś jest tak...
Ja kończę z tą grą.
Jak?
Ale nie no, chyba...
Tam se nagrywaj.
Okej.
Dopóki nie zapłacisz.
To nie jest tu.
Ale ty... Ja nawet pieniędzy nie mam.
Ej, Igor, do której możesz grać?
Nie wiem, do tej, do której mi nie powiedzieli, że mam kończyć iść czytać lekturę.
<laughs>
Mini zombie mnie goni. Z kwiatkiem.
Ja spadłem z dachu, Iso.
O, itemy.
Igor, jak coś... Ja się doczytałem do tego momentu. No w końcu.
Jakiego?
Co?
Ja się doczytałem do tego momentu, co spada.
To jest jeszcze masz du- dużo do przeczytania.
Co spada? Ale kto spada?
No.
No ty.
A.
No.
No są spadki na YouTube, ale jest też dużo wzlotów.
Nie, że spadki, że spadłeś z dachu, ty debilu.
No nie spadłem, żyję.
A ty przeczytałeś lekturę?
No?
Oj, powiem twojej mamie.
Że?
Ja też.
Masz przewalone, że nie, nie przeczytałeś.
Ale przeczytałem. O, wioska!
W końcu!
Ale idę ją rozwalić. Jak jakiś gracz w niej by...
Twoją mamę gdzieś no.
Nie rozwalisz jej.
O kurde, idę to powiedzieć.
Ała!
Nie rozwalisz jej.
Zadałeś mi ponad pół H P.
A to wy jesteście gdzieś koło siebie.
To bolało.
To...
Wy jesteście w, wy jesteście w tym,
No, dobra, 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 sorry, sorry, sorry.
ej, wy jesteście w tym Trial Chamberze?
Ja jestem w...
W czym?
No.
Ja jestem w Pajęczyna Wioska.
Tak?
P L.
A, a ty, Kacper?
Też.
Ja jestem w Nether.
Nie no, Kasper jest w Endzie.
Ale tak na serio.
No.
No to on jest w Netherze.
Gdzie jesteś jeszcze w tym Trial Chamber?
Ja jestem przy, przy takim Casti, tutaj chodzi taki Casti, co nagrywa filmy na YouTube.
A, Igor.
Co? Ja nagrałem filmy na YouTube?
Yy, Wandal, bardzo dobry kanał.
Wandal?
A to nie... Jak się ten twój kanał nazywał?
Ja nie mam kanału.
No kiedyś miałeś.
Nie.
No i...
Bestral.
Co?
Mandal. Mandal.
<laughs> A mandat? Coś takiego.
Ale...
Będzie ci mandal.
A to ty... No, to twoja piosenka.
Ja śpiewałem.
To ty zrobiłeś tą piosenkę.
Dokładnie. O, o. Nie, wiem, nie, albo mi dajesz itemy, albo ja nie gram.
O. Ale ja mam koblowe.
No to ja ci idę się zabić i zabieram twoje itemy.
Ale tu.
Ała.
Absolute Cinema. Macie gravel pożyczyć?
Niestety.
Ale niestety tak, czy niestety nie.
W końcu się zabiło.
Ale proszę się nie bić.
Pomocy!
Weź mi.
Wow!
Ej, ty jesteś nasz... Wiem, że ci się skończy jedzenie w końcu.
Nie skończy. Hm. Cheaty mam.
Mi się skończyło.
Kacper, pomóż mi, Wandal mnie napada.
Jaki wandal?
No Wandal mnie goni, goni mnie.
To on zaczął mnie bić.
Kto to jest wandal?
Goni mnie.
Ale kto to jest wandal?
Pomocy!
No jestem wandalem, bo z łapki go zabijam.
Wandal mnie goni.
No nie, wpadłem do kubła.
Pomocy.
Kubuś, chodź tutaj.
Pomocy, Wandal mnie goni.
Wiem, zaraz idę czytać.
No to idź, bo ja już przeczytałem.
No.
A Kacper, ty na której jesteś stronie?
Ja przeczytałem.
O.
Mhm, przecież wiem, że nie przeczytałeś, na której.
Nie wiem, na dwieście któryś.
Hmm.
A, no to trochę jeszcze masz.
A Kuba, Kubsko.
No.
A twoja książka ile ma stron?
Nie wiem, jakieś trzysta czterdzieści?
No właśnie moja jest jakaś stron, bo moja mama, moja ma czterysta sześćdziesiąt.
Aha.
Twoja mama?
Wiesz, że ja ciebie już dawno nie gonię?
Gonisz! Zostaw mnie.
Ej, chcecie tu w cegły?
Jakby ja uciekam, ja jestem już...
O! A widzisz.
Ej, potrzebujecie tu w cegły?
O, do lawy wpadły twoje itki.
Idę rozwalić ci łóżko.
A mam pointa, to ja wrócę.
On, on wrócił. Ej, boczuś, boczuś, kupsko.
Co? Gdzie ty?
I mnie zabij, bo mi się nie chce szukać jedzenia.
Okej.
Okej, dzięki.
Znalazłem opuszczony portal.
Nie. <laughs> Niemożliwe.
Tu wszystko jest możliwe.
Dobra, idę rozwalić.
Co ty robisz?
Łełkowałem go. one v one, one v one.
Ale ty masz tarczę.
<laughs> Z której nie używam.
Ten, kto oglądał odcinek Dominacja Anarchii, jak się wywaliliśmy dziesięć razy, jest Sigma.
Ale ja nie mogłem wstawić tego odcinka, bo przecież mi się ekran nie nagrywał.
Ej, przestajmy, kupsko, kupsko.
Ale ja,
Przestajmy już.
To weź mnie zabij, bo ja mam mało.
No ja też mam mało. Tylko czekaj, chodź na chwilę.
To czekaj, ty mnie nie zabijesz. No.
Czy do botów? Tu w cegły, tu w cegły.
Tuf.
Ej, dobra.
a jestem Timmy Tough Knuckles.
Tu nie ma twojego.
Dobra, czekaj, raz.
Szukam Igora łóżka, żeby je zniszczyć.
Ja idę.
Kasper, wiesz może gdzie jest łóżko Igora?
No.
A gdzie?
Nie wiem.
Aha.
Ej, dobra, ja idę zbierać miliard, y, miliard drewna.
Mhm.
Chodzę to na serio, jestem
Fajnie, że mnie ukradłeś.
A to twoje, to już odkładam.
Dobra, i tak się nie wierzę, i tak się zabiję.
Nie zabijaj mnie.
Masz.
No, mam tylko kości.
To dawaj ty kości.
Okej.
Wiecie, że jestem Jezusem?
Gdzie moje łóżko? Oddawaj mi łóżko.
A to twoje było.
Wiecie, że jestem Jezusem?
Jesteś kupa.
Dobra, weź sobie już tylko.
Ja chodzę po wodzie.
Dobra, czekaj, sprawdzę.
Okej.
Ja wiem, ile tu było żelaza. Fajnie, że mi zarąbałeś żelazo.
Nie, żelaza akurat nie zabrałem.
Mhm. Okej. Ciekawie.
A tu, je, tu było twoje łóżko.
Dobra, ja idę
To je wezmę.
zbierać miliard drewna na dom.
Daj łóżko. Daj łóżko.
Ej, kto... Robimy jeden masywny dom, czy jak?
<laughs>
Ej, Igor.
Mówię, masywny.
To mi pomóż zbierać drewno.
Au! Ale mnie kupa bije.
Oddaj. Oddaj.
Ale jestem gównem.
No. Oddaj i ty.
Nie bij mnie przez chwilę, robię coś. Nie, nie bij mnie, ty geju!
Nie mów tak do mnie. Oddaj i ty.
Igor, pomóż zbierać drewno. Igor.
Jak mi pomożesz, to ci pomogę.
Ale co ci mam pomóc?
Kupą.
A gdzie jest Kubsko?
Bo ja jestem za mocny.
On jest za O P, on ma broń.
<laughs> Ja właśnie nie mam nic.
Ja. Co wy robicie?
On ma koblowe rzeczy. I, i złotą zbroję.
Ej, dobra, weźcie się ogarnijcie i robimy masywny dom, tak jak Kajcenat, czyli robimy taką masywną willę z basenem na pół, pół, pół świata i, i no.
Mhm.
I robimy taką willę jak Kajcenat. Będziemy tam streamować.
Oddaj i ty.
Dobra, oddaję, oddaję, oddaję. Nie bij mnie, oddaję.
No to stój.
Ej, to Boczuś, Boczuś.
A, to są na serio.
Boczuś.
No.
To ty pójdziesz zbierać kobla, a ja z Igorem
Nie mogę, Igor zabrał mi i ty.
oddaj mu i ty i bądź good boyem.
To niech on sobie ogarnie nowe, ja mu nic nie oddaję.
<laughs> Co ty robisz?
I czemu to się odbija od mojej głowy? Ej, ja jestem Dream Manhon.
Muszę zebrać drewno, żeby zrobić pewną rzecz.
Igor.
Właśnie Igor, masz czytać.
A co to, ma, co to miało zrobić?
To jest pewny, pewien trik.
Nie zejdziesz.
Igor, chodź, chodźcie mi pomóc zbierać drewno. W sensie Igor. Igor, chodź mi pomóc zbierać drewno.
No właśnie, Igor.
Ale on mnie trafi.
No bo zabrałeś mi. Nie trafisz. Nie trafisz.
Co robicie?
Nie trafisz.
Kastraciki, co wy robicie?
<laughs> Nie trafisz. No i co teraz? <laughs> O ty. Żyję. <laughs> I co teraz? <laughs>
Nie. No, no chodzi, bo się taty się boisz, Kasteuszu.
No bo ty masz złote rzeczy.
Ej, bo ja nie mogę ciebie tak wziąć. Ej, to jest nie fair, bo ja nie mogę.
Nie.
Ej, kastraty, chodźcie mi pomóc zbierać rzeczy.
To niech odda mi i ty.
No właśnie, Igor.
Jak on mnie zostawi.
Nie, ty miałeś mi oddać i się zaczęli budować w górę.
No właśnie,
To wszystko przez ciebie, Iger.
górę, a miałeś mu oddać itemy.
No pociągnij za wędkę. No dawaj.
Nie, zaraz będzie mój koniec, muszę iść czytać.
No jest, ale bambik. Ale bambik.
Ale zostałeś porobiony na mózg.
On ma chyba awkę.
Nie ma.
Czemu on gada?
Bo mu mnie.
Bo ci mama wbija to Boga.
Do wody.
Co teraz zrobisz?
Abortaż.
Dobra, chodźcie spać.
Zabity przez Odygej. No właśnie, Igor, idź spać. Późno.
Chodźcie spać. Chodźcie spać.
Dzieci spać.
Ale on mnie próbuje cały czas zabić.
Oddaj i ty.
Nie, bo tu jest wędka moja i mój set.
Bana dostaniesz.
No chodźcie spać, idioci.
Spoko. Dobrze, szkielet, do niego. <laughs>
Może mi ma oddać.
Nie oddam, bo ty mi nie oddałeś. Logiczne.
No kastraty, idźcie spać. Co ty tu robisz?
No ja za chwilę pójdę.
Co ty tu robisz? No.
Czemu, czemu Igor umarł?
Nie wiem.
A to dziwne. Ciekawe zjawisko.
Kastraty. Chodźcie spać.
No to Igor pójdź spać. To wtedy ja pójdę spać.
Sorry.
Igor, idź spać.
Igor, idź spać.
Robię.
Igor, idź.
Robię.
Igor, idź spać.
Dać ci łóżko?
Oddaj mi moje rzeczy.
Idź spać.
Oddaj mi moje rzeczy.
Jutro się oddaj, idź spać najpierw.
Ale on... On nie wygląda, jakby chciał mi oddać. On mi zabrał moje rzeczy.
<laughs> Idę je spalić w lawie.
Idźcie spać, kastraty.
Nie, nie próbuj, nie próbuj nawet.
Kasper idzie. Absolut.
No dobra, ty nic nie masz, a ja mam. S?
Spoko.
Dobra, chodźcie spać.
Mój plan się udał.
A ja, ty, a ty masz mój trident?
Nie mogę, bo ktoś mi zniszczył łóżko. Pewien osobnik mi zniszczył łóżko.
Ty masz mój trident?
To weź login na chwilę z serwera.
Okej. To, Igor, to muszę zobaczyć, że śpi osób.
Igor, idź spać.
Ty, Kuba, masz za mało potasu. Wyjdź z tego serwera.
<laughs> Co?
No wyjdź.
<laughs>
Login. Good boy.
Nie mów tak. Dzień.
No, dobra, Igor, idź, weź sobie zrób sikierkę.
Słuszne.
Wiecie.
Oddaj mi trident.
<laughs>
Nie.
Oddaj.
Nie mam.
No ale on nie ma.
To przez ciebie mi trident znikł.
Przecież tam leży, Jezus Maria.
Gdzie?
No to zaraz przyjdę, czekaj.
Nie ma w skrzyni. No co mnie bijesz?
Ty zabrałeś.
<laughs> Nie mam.
Ej, naprawdę on zabrał?
Nie, ja nic nie mam, on mnie zabił i nic nie ma.
Ja nic nie mam.
I have nothing. Dobra, gdzie on jest? O.
Czarnuch cię goni.
No wiem! Odkuna. No dawaj. No jesteś taki kozak? Tak myślisz sobie? To sobie nie myśl, kurna. No, co ty sobie myślisz? Chodź tu, czarny. Znikł. Spalę ten świat.
To...
Spalę ten świat.
O nie! Bunu!
Spalę tą wodę.
Czarnuch cię goni, Kacper! No czarny cię goni!
No to...
Czarnuch cię goni! Przestań!
Oddaj Kacprowi rzeczy.
No ja chciałem i teraz mu popsułeś tarczę! Ale ty jesteś mądry.
No, chodzę bez tarczy. No zostaw mnie.
Co się dzieje?
Ty robisz.
Co ty robisz? Dead, Kacper, masz tutaj rzeczy.
Dobrze, Bunun, dobrze, Bunun. Good Bunun. Zabieram mu wszystko. <laughs> Dzięki.
To nawet idę.
<laughs> On idzie, on chodzi.
Weź mnie.
Idę, idę to wszystko wywalić do lawy.
Spoko.
Co on robi?
No on idzie to wszystko spalić.
Do lawy.
Ale ile tego? No nie.
Tak. O, odsuńcie się albo wskakuję.
<laughs> No to wskakuj.
Ja się odsunąłem.
Odsuń się.
Ja ci jeszcze wpychnę.
Igor, ja się odsunąłem.
Hmm?
To zabij go.
Dobrze, za chwilę. No, pół.
Drewno, mam te drewno.
Tak myślałem.
Co?
Mam te drewno.
<laughs> O to to było mądre, Igor.
<laughs> Dużo ci to dało.
Skąd ty masz tarczę, kolego?
I to idzie.
To idzie. Ja, za chwil- ja muszę kończyć. Nie, daj.
Bo we dwójkę bijecie.
No bo okra- chciałeś nas okraść.
<laughs>
Proszę, proszę.
No bo... No bo jesteś kradziej.
Złodziej. Co ty robisz?
<laughs>
Nie! Wyjdź z mojego domu!
Siekiera mi jeszcze padła.
Tak właściwie to była moja siekiera.
Tam gdzieś twój dziadek. To mnie boli.
Boli cię to? Co cię boli?
Dawaj. Co ty robisz?
Kurna, kogo ty...
Taktyka kolegi. Brat.
Dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs> Aha.
Opisałeś już dzisiaj swoje dzień.
Dobra.
No właśnie i...
I chyba tak możemy zakończyć ten odcinek. Pa. Wow. No i to był odcinek.
Pakra mat, mat, mat. Wbijajcie na TikToka.
<laughs> Ale ja już skończyłem nagrywać.
To odpal.
Tak już.
Ja się muszę wybić.
<laughs>
Ej, dobra, nie żeby coś, ale ten serwer to miałbyś, żeby się nie bije, nie biło.
To ja idę. Pa. Pa. Tak.
TikTok.